Cześć, siema, oto youtuber z tej strony, pozdrawiam.
Mordy i wariaty, z tej strony Wolfczaro. Dzisiaj wbijam na fita do Gracjana.
Dzisiaj Polska wygra mundial, bo Polska jedzie na mundial, na mundial do Kataru. Polska jutro zagra z Chile, towarzyski mecz, bo Polska pokona Chile cztery do jednego. Ostatnio Meksyk wygrał cztery jeden z Iranem.
Bo kibicujemy i wygrywamy, i się nie poddajemy i gramy z całych sił dla Polski. Bo Polska idzie do krajowy, okazjowy mundial do Kataru, żeby pokonać i się pozbyć tamtego ciężaru.
Polska pojedzie na mundial i wygra w Katarze pierwszy mecz.
Yo!
Jaki mecz będzie z Meksykiem? Dostanie Meksyk dwa jeden albo trzy jeden. Potem zagramy z Arabią, Arabią Saudyjską. Arabia Saudyjska dostanie cztery do jednego. A na końcu elimin-, na końcu Mistrzostw Świata zagramy z Argentyną i tam wygramy dwa jeden lub zakończymy remisem dwa dwa. Może będziemy pierwsi miejsce mieli w Katarze z Czesławem Michniewiczem na, na czele. Albo wyjdziemy z grupy z drugiego miejsca, może z pierwszego miejsca z grupy. Jeżeli dojdziemy do finału, to wygramy cały mundial. Polska biało-czerwoni. Ostatnio Polska przebiła się do Mistrzostw Świata, pokonując Szwecję, Szwajce, Szwecję w finale dwa do jednego. Dzisiaj Polska na mundial jedzie na mundial w Katarze. Polska na mundial Kataru jedzie w czwartek. Trzymajmy za nich kciuki, Polska biało-czerwoni. Jedziemy do Kataru wygrać cały mundial. Od pierwszego do finału. Kto jest za Polską? Polska! Dzisiaj Polska wygra Katar. Jutro Chile, następnie Meksyk, później Arabia, później Argentyna.
Bo kibicujemy i wygrywamy, i się nie poddajemy i gramy z całych sił. Bo kibicujemy i wygrywamy, i się nie poddajemy i gramy z całych sił, bo Polska idzie do krajowej okazjowy mundial do Kataru, żeby pokonać i się pozbyć tego ciężaru. I to chyba się uda tą paru.